Do tej pory na moim kanale nie skomentowałam postaci Charlie'ego Kirka, która w ostatnim czasie budziła spore emocje. To jest amerykański dziennikarz uważany za konserwatywnego publicystę, który został zamordowany. Jego śmierć i ceremonie związane z jego pogrzebem były bardzo głośne w Stanach Zjednoczonych, ponieważ Charlie Kirk był też bezpośrednio związany z ruchem wokół Donalda Trumpa i Donald Trump również na tej takiej popogrzebowej ceremonii przemawiał, jak i inni politycy. I być może nie był to też czas na to, żebym komentowała to w takim dość krytycznym świetle. Oczywiście tutaj jest to morderstwo i należy żałować rodzinie, ale to, co się robiło z tym Charliem Kirkiem, przedstawiając go w różnych takich środowiskach jako niekwestionowanego bohatera i wręcz mówiąc, że Charlie Kirk był o krok od nawrócenia na katolicyzm. Czy rzeczywiście tak było? Czy rzeczywiście gdyby żył on, byłby dzisiaj katolikiem? Nad tym się dzisiaj zastanowimy. Na początek serdecznie zachęcam Państwa do subskrypcji kanału i nie mamy żadnych sponsorów. Jeśli chcielibyście zostać patronami kanału, nie mamy żadnych sponsorów, jeśli chodzi o jakieś firmy, instytucje. Rozwijamy się tylko dzięki Wam. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie. Zachęcam również do odwiedzenia naszego sklepu AMDG. Tam między innymi polecam moje książki, w tym książkę, którą tutaj widzicie, Niezłomna Zakonnica, jak i też książki dla dzieci. Tutaj widzicie Katechizm katolicki dziecka polskiego. Wiara katolicka znacząco różni się od protestanckiej i jeśli my sobie uświadomimy te różne protestanckie wierzenia w Stanach Zjednoczonych, to rzeczywiście te różnice są znaczne. Podobno takie tutaj mamy relacje, Charlie Kirk chciał się nawracać na katolicyzm. Problem jest taki, że to był youtuber, który tak naprawdę do końca życia nagrywał różne programy na swoim kanale, więc chciałam zobaczyć, czy w ostatnich programach coś mówił o tym swoim rzekomym nawróceniu na katolicyzm i nie znalazłam tak naprawdę żadnego filmiku, w którym on o takim rzekomym nawróceniu miałby mówić. Natomiast były te filmy, gdzie ta religia, jeśli chodzi o ogólnie pojętych chrześcijan, czy to o judaizm, że wszystko to było w takim podejściu, które współcześnie jest popularne, w takim podejściu indyferentyzmu religijnego, czyli w takim podejściu, że tak naprawdę chyba dla niego nieważne, czy ktoś był Żydem, czy chrześcijaninem. W jednym z filmów, gdy zastanawiał się nad problemem chociażby zła i wolnej woli, to mówił my, Żydzi i chrześcijanie, jakby to łączył wszystko w takim jednym wspólnym wątku. Gdyby rzeczywiście chciał przed śmiercią się nawracać, to no być może skoro jest takim właśnie influencerem, który wszystkie swoje ważne przemyślenia udostępnia w internecie, to powiedziałbym, że rozważa nawrócenie, że jest bliski nawróceniu, być może byłoby coś o mariologii. Natomiast taki wątek, który chyba też w Polsce i w polskiej publicystyce się nie pojawia, który był bardzo ważny dla religijności Charlie'ego Kirka i tutaj możemy też mieć wątpliwość, jeśli chodzi o to jego rzekome nawrócenie na katolicyzm, to kwestia, że taki był bliski judaizmowi, że obchodził szabat. Charlie Kirk wielokrotnie o tym wspomina, promuje obchodzenie szabatu w takiej wersji, że on już w piątek wieczorem odkłada telefon, całkowicie się wyłącza i chyba właśnie obchodzi to od piątku wieczora do niedzieli, więc coś, co współcześnie no my określamy jako weekend, tak? To jest też takie dosyć ciekawe, bo na to zwraca uwagę też mój promotor Marcin Karas, że dla katolika to nie jest żaden weekend, ponieważ dla katolika niedziela to jest ten dzień wolny, ale to jest dzień pierwszy tygodnia, a sobota to jest ten dzień ostatni. No i wcale dla katolika sobota nie jest dniem, w który katolik musi obowiązkowo nie pracować, nie jest dniem, gdzie trzeba, tak jak w judaizmie, różnych przestrzegać zakazów, jeśli chodzi chociażby o dalsze podróżowanie i innych takich. Katolicy odeszli od tego żydowskiego prawa, od żydowskich świąt. Tutaj chociażby ta dyskusja na temat Hanuki, że katolik nie musi się obrzezywać, nie musi obchodzić Hanuki, nie musi robić tych wszystkich świąt w rozumieniu żydowskim. Natomiast Charlie Kirk Miał taką silną chęć obchodzenia szabatu w wersji właśnie judaistycznej. Jakie było tak naprawdę jego zgromadzenie jako protestanta? On należał do wspólnoty chrześcijańskiej o nazwie Golgota, to jest międzynarodowa wspólnota ewangelicznych kościołów chrześcijańskich, która posiada ponad 1800 zborów na całym świecie. I ma ona charakter zielonoświątkowy, czyli to wszystko złączone również z mówieniem językami i tak dalej. Czyli to są te tematy, którymi zajmuje się pan Jacek Schmidt. Dlatego też Państwa między innymi zachęcam i odsyłam. Był na kanale wywiad, zrobił dosyć sporo wyświetleń z panem Jackiem Schmidtem na temat wspólnoty charyzmatycznej, na temat tego, skąd się to wzięło, jak to się łączy z protestantyzmem. Co jest ciekawe, że taką cechą tych nabożeństw Golgoty jest takie nauczanie, które odbywa się werset po wersecie, rozdział po rozdziale, księga po księdze, począwszy od pierwszej księgi Mojżesza do objawienia świętego Jana. Każde nauczanie ściśle powiązane z konkretnym fragmentem Biblii i każde kolejne nauczanie rozpoczyna się w miejscu Biblii, w którym skończyło się poprzednie. Ma to zapobiec wybieraniu przez pastorów ich ulubionych tematów i omijania kontrowersyjnych fragmentów. Jest to też związane z tym takim luterańskim pojęciem sola scriptura. Nie ma tak jak w katolicyzmie nauczania doktorów, ojców Kościoła, świętego Tomasza, świętego Augustyna, bo chociażby już u świętego Augustyna mamy bardzo dobrze wytłumaczone, dlaczego katolik nie powinien żydowskich świąt obchodzić. I no tutaj też ciekawe właśnie są te kwestie eschatologiczne. Wspólnota opowiada się za doktryną o porwaniu Kościoła przed czasem ucisku i powtórnym przyjściu Chrystusa z Kościołem po ucisku w celu założenia na ziemi tysiącletniego królestwa oraz zmartwychwstanie wierzących do życia wiecznego i niezbawionych na wieczne potępienie. Podkreśla się rolę Izraela w wypełnieniu proroctw dotyczących czasów ostatecznych. Więc tutaj mamy właśnie Charlie'ego Kirka jako przedstawiciela tego chrześcijańskiego syjonizmu, to o czym staram się w wielu innych programach powiedzieć, że właśnie tutaj też Charlie Kirk no podobno już przed śmiercią krytykował różne też działania czy organizacje izraelskie, ale to jest też dla mnie temat jeszcze taki do zbadania, bo przez większość swojego życia, swojej działalności tej publicznej Charlie Kirk był przychylny syjonizmowi, przychylny działaniom Izraela w tym konflikcie chociażby na Bliskim Wschodzie jasno stał, była jego taka debata po stronie Izraela przeciwko Palestynie. Chrześcijańscy syjoniści wierzą, że ich obowiązkiem jako protestantów jest pomaganie Izraelowi, że będzie tutaj rola tego Izraela w czasach ostatecznych, dlatego on musi zająć te biblijne tereny i będzie ten różne właśnie tutaj te apokaliptyczne wizje, ale prawdziwie wierzący i Kościół oni zostaną jakby wzięci do nieba przed wszystkimi takimi tragicznymi historiami. Ostatnio jedna pani do mnie pisała, to są rzeczywiście bardzo wiele wątków do zbadania, że według tych chrześcijańskich syjonistów to już no, ci niektórzy będą, teraz się ma niby rozpocząć ten proces, że oni będą brani do nieba, ci wybrani. Jest to zupełnie coś innego niż katolickie nauczanie, chociażby jeśli chodzi o nauczanie o dobrych uczynkach, o uczynkach miłosierdzia, bo tutaj ten cel końcowy, czyli jakby pomóc Izraelowi w wypełnieniu tego, co ma być w czasach ostatecznych, w ogóle z ignorancją tego, że giną niewinni ludzie. No tak jak tutaj już w jednym z programów staram się zwrócić na to uwagę, że tak naprawdę tego chrześcijańskiego syjonizmu w ogóle my chrześcijaństwem nie możemy nazwać. Chciałabym, żebyśmy tutaj teraz posłuchali koncepcji Charlie'ego Kirka o szabacie. On tutaj się cały czas, jeśli chodzi o ten dzień wolny, będzie odwoływał do Starego Testamentu, nie będzie się odwoływał do zmartwychwstania Pana Jezusa. Jakby, że w momencie, w którym już mamy Chrystusa, On zakłada Kościół, mamy Jego śmierć, zmartwychwstanie, to zmartwychwstanie to jest ten dzień, który my radośnie świętujemy w oczekiwaniu również na to, że dzięki Bogu, dzięki łasce Bożej, dzięki naszym dobrym uczynkom my będziemy mogli również w przyszłości zmartwychwstać, będziemy mogli być w Nim w niebie i jakby tutaj już jest w ogóle inne znaczenie niż tylko czczenie tego jakiegoś jednego dnia odpoczynku związane ze stworzeniem świata. Natomiast Charlie Kirk, mówiąc o tym, w ogóle nie odnosi się do argumentów chrześcijańskich. Jego argumenty stricte są judaistyczne. Posłuchajmy.
I'm not going to say if someone is honoring the Sabbath on Sunday, that they'll have their own theological view as to why that is. I don't share that view.
Sure.
I think it should be Friday night to Saturday night as it originally is in the scriptures.
The Bible. Mm-hmm.
But I'm not going to say if someone's a bad person for not doing that or not.
Sure.
That I'm not that interested in it.
Sure.
But I will say, though, is that let's just emphasize further this idea of time, that there is a belief in the modern world that human beings are the creators of time.
Mm.
So you look at the French Revolution
A więc tutaj Charlie Kirk mówi, że obchodzi to od piątku wieczora do soboty wieczora, więc jakby nie świętuje nawet niedzieli, bo ja jakoś wcześniej pomyliło mi się, myślałam i tutaj tak też prostuję, co wcześniej powiedziałam, że czci aż od piątku wieczora do niedzieli, czyli jakby co, odpoczywa od piątku do wieczora i całą sobotę, a w niedzielę pracuje i bierze udział w takiej debacie, dlaczego właśnie to ma być sobota, a nie niedziela. No ja tu nie widzę żadnego argumentu, dlaczego mielibyśmy uznawać, że to jest człowiek, który no, chciał przejść na katolicyzm. Tym bardziej, że no teraz będąc w Stanach Zjednoczonych, człowiek może tak naprawdę różne publikacje katolickie poznać i tradycyjnego katolicyzmu, tym bardziej jeśli ktoś jest dziennikarzem, bo słyszałam też usprawiedliwienia, że ktoś, że po prostu on się wychował w tym takim środowisku, gdzie to jest tak, a nie inaczej pojmowane i dlatego on tak wierzy. Mi się wydaje, że no, jeśli ktoś chce w dzisiejszym świecie, w świecie internetu, no to do tej wiary katolickiej trafi. Charlie Kirk w jednym z tych wywiadów, to był też wywiad nie tak dawno przed śmiercią, był ten wywiad, mówił, że nawet pisze, że jest w trakcie pisania całej książki na temat tego, że należy obchodzić szabat, a nie niedzielę.
on Sunday, we actually take the traditional Jewish Sabbath. Well, thank you. Sure. And we're very serious Sabbath keepers. We
Jesteśmy bardzo poważnymi tutaj czcicielami obchodzącymi szabat. Dzisiaj jest wyjątek, ponieważ jesteśmy tutaj z wami wszystkimi i dlatego będziemy go obchodzić w niedzielę. Czyli normalnie obchodzi szabat, ale jeśli ma takie wydarzenie jak to, to wyjątkowo będzie obchodził szabat w niedzielę. Więc jakby takie pomieszanie z poplątaniem.
actually take the traditional Sabbath. If you
Wolą obchodzić tradycyjny żydowski szabat. Czyli nie czci tak naprawdę, no jakby nie wiem, czy chodzi do kościoła w takim razie w sobotę czy w niedzielę. To też jest takie poplątanie, że od pewnego czasu właśnie o tym też wspominam w książce Hanuka czy Krzyż, że katolicy zaczęli być zachęcani do tego, no teraz jakby weszło takie coś, że chodzą w sobotę wieczorem do kościoła zamiast w niedzielę. Miał to być jakiś taki wyjątek, jeśli gdzieś podróżują. No tutaj w tradycyjnym katolicyzmie czegoś takiego nie ma, ale no, na tak zwanych tutaj w tym posoborowym kościele bardzo często się to spotyka, że ktoś idzie do kościoła w sobotę, a nie w niedzielę. No i to mi się wydaje takie spójne z tą wizją Charlie'ego Kirka i tym, żeby tych katolików przekabacić na to, żeby razem z Żydami czcili szabat, a nie niedzielę.
you don't want to do that, I'm not here to debate you on it.
Jeśli nie chcesz obchodzić w sobotę, to nie będę tu z tobą debatować.
But that's a whole separate issue. But it's fine. It actually doesn't matter that much. What does matter is I think that to our own detriment and to our own failure, we as Christians have decided to cast away resting on one of the 7 days. God rested after
Że co ważne, to że porzuciliśmy odpoczywanie w jeden z 7 dni.
that comes before the Hebrews. It comes even before the creation of the modern world and civilization as we know it. And so we honor the Sabbath. We're very serious about it. We get to spend more time with our family. We do no news. We do no work. And it says very, very clearly in the scriptures, for 6 days you shall work, and the seventh day you shall rest. If you are feeling overrun by society, you might be feeling depressed or anxious. Here's this one way that you might be able to improve. Turn your phone off for one day. No contact, no social media.
Co jest bardzo ciekawe, no bo tutaj mówi, żeby wyłączyć na ten czas telefon. Gdy przygotowywałam dla Was program o Donaldzie Trumpie i Chabad Lubawicz, to właśnie Ivanka Trump, córka Trumpa, widziałam z nią wywiad, gdy mówiła, że robi właśnie to samo, że w piątek już wieczorem przygotowując się na szabat wyłącza telefon i jest przez cały ten piątek wieczór i sobotę poza telefonem. Ja nie mówię, że to jest złe, to jest bardzo dobra <laughs> praktyka mieć na przykład jeden dzień od telefonu, odłączyć się, tylko przy tym wszystkim mówienie, że Charlie Kirk to już był praktycznie katolik, tylko się nie zdążył nawrócić, ja tego nie kupuję. Jako katolik powinien znać argumentację, dlaczego niedziela, czcić niedzielę jako również dzień, w którym obchodzimy zmartwychwstanie Pana Jezusa i to naturalne już było taki proces w Kościele, że zaprzestano obchodzenia tego szabatu właśnie ze względu na to, żeby tym dniem wolnym od pracy była niedziela. Już nie jedynie z tego argumentu, że potrzeba jednego dnia, żeby odpocząć, tylko że ze względu na Pana Jezusa Chrystusa. I tutaj też dodajmy, że jeśli będziemy czytać Ewangelię, to Żydzi bardzo często właśnie denerwowali się i krytykowali Pana Jezusa za to, że w szabat uzdrawiał, czy że właśnie robił rzeczy w szabat, których oni by nie robili. I on też tutaj jakby pokazuje, że no to jakby nie mają te przepisy prawa dotyczące odpoczynku zakłócać chociażby miłość bliźniego, że miłość bliźniego jest ważniejsza niż ten przepis dotyczący odpoczynku w ten jeden dzień, że najważniejsza jest miłość Boga i miłość bliźniego. I tutaj to podejście katolików i Żydów jest zupełnie różne. Jeśli Żydzi jakby starotestamentowi tak bardzo skrupulatnie przestrzegają szabatu z tymi wszystkimi obowiązkami, jeśli tutaj on nawet jakby biorąc tych starotestamentowych Żydów jako przykład wyłącza telefon, z jednej strony jest to słuszne, on chyba akurat robił jakieś takie wyjątki, ale jakby dla katolika, oprócz tego, że jest odpoczynek, no ale trzeba będzie pomóc bliźniemu, to jest ważniejsza rzecz. Charlie Kirk w ogóle tej argumentacji dotyczącej święta Dnia Wolnego nie bierze pod uwagę zmartwychwstania Pana Jezusa, w ogóle nie mówi o Starym Testamencie. Widzimy, że chce tutaj łączyć jakieś tradycje protestanckie z judaizmem i to jest właśnie ten taki nurt wokół chrześcijańskiego syjonizmu, do którego jego postać jak najbardziej się wpisuje, więc tak należy Charlie'ego Kirka rozumieć jako tego chrześcijańskiego, protestanckiego syjonistę. Dobrze, może tutaj jego prześledzić inne wierzenia. Na pewno jeśli nawet jakimiś elementami katolickimi się interesował, to nie można by o nim mówić jako o kimś, kto się chciał nawrócić na katolicyzm. Po pierwsze, nigdy on sam o tym nie wspomniał. Po drugie, jego wierzenia były takie całkowicie indyferentne, że z tego, co on mówił, to nie miało dla niego znaczenia, czy ktoś był Żydem, katolikiem, ewangelikiem, wręcz no widać, jak tutaj dla niego te tradycje Starego Testamentu były najważniejsze. Napiszcie, co o tym myślicie w komentarzu. Zachęcam Was jeszcze raz do subskrypcji kanału i zachęcam do odwiedzenia mojego sklepu AMDG, jeśli byście chcieli zakupić moje książki, między innymi tam wszystkie moje książki z dedykacją otrzymacie. Również ciekawe książki dla dzieci i nie tylko. Jeśli chodzi o kilka takich dodatkowych książek, to są już tam pojedyncze egzemplarze, więc jeśli wejdziecie w zakładkę wszystkie książki, możecie popatrzeć, cóż tam jeszcze się znajduje, gdyż do niektórych tytułów już nie będziemy później wracać. Bardzo serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia.